Cześć, z tej strony Ania. Jeżeli nie mieszkasz w Polsce, a zależy ci na studiowaniu w języku polskim, pamiętaj o PAO, to jest Twój wybór.
Naszym zadaniem jako nauczycieli akademickich jest pomóc Wam połączyć tą teorię z praktyką. Nasz guru od zarządzania Peter Drucker napisał kiedyś, że każda działalność praktyczna opiera się na teorii, nawet wtedy, kiedy zarządzający o tym nie mają zielonego pojęcia. Nam zależy, żebyście potrafili z tej bogactwa wiedzy działać w praktyce.
Jestem bardzo zadowolona z formy studiowania, gdyż mogę studiować wtedy, kiedy mam wolny czas.
Obserwuję doświadczenie Społecznej Akademii Nauk w dziedzinie kształcenia ludzi przez internet i chcę te doświadczenia wykorzystać w przyszłości w swojej uczelni w Lwowie.
Zdecydowałam się na studia na platformie z racji na możliwość dostępu do niej z każdego urządzenia, które posiada internet. Mając pod ręką telefon, laptop czy też tablet, mogę zalogować się na platformę w każdym momencie, mając dostęp do takiej samej wiedzy, do książek, do materiałów, które są zgromadzone na platformie, co znacznie ułatwia mi po prostu proces nauki.
Tę formę studiowania wybrałam z tego powodu, ponieważ nie wyobrażałam sobie, żeby po całym tygodniu pracy można było jeszcze weekend spędzać w szkole.
Studiując z PAO mamy niesamowitą możliwość rozwoju z każdego miejsca na ziemi. To 24-godzinny dostęp do wykładów i materiałów udostępnianych przez wykładowców. Chcąc rozwijać swoje możliwości, żyjąc za granicą, studiując w języku polskim, studiuj z PAO. To rewolucja edukacyjna w naszym kraju.